Cześć, szczęść Boże. Być może uczyliście się już na historii, a jeśli nie, to na pewno będziecie się uczyć o rewolucjach. Otóż w niektórych krajach w pewnej chwili pojawiali się ludzie, którzy postanawiali wszystko zmienić, wywrócić do góry nogami i w efekcie ich działań bardzo wielu ludzi traciło życie, bardzo wielu ludzi traciło majątki, bardzo wielu ludzi lądowało w więzieniach i to niewinnie. A spójrzmy na Pana Jezusa. On wprost przeciwnie, On nie przyszedł po to, żeby tutaj coś wywracać do góry nogami, żeby komuś coś zabierać, żeby kogoś do czegoś zmuszać, tylko przyszedł po to, żeby nas zbawić, żeby dać światu pokój. I też, tak jak sam mówi w dzisiejszej Ewangelii, przyszedł po to, żeby wypełnić wszystko, co zostało napisane w Piśmie Świętym. Nie po to, żeby zmieniać, tylko po to, żeby wypełniać. Żeby wypełniać Boże przykazania i też uczyć ludzi, jak to robić. I do tego też nas dzisiaj zachęca. Pan Jezus mówi nam, żeby nie zmieniać Bożych przykazań, żeby nie zmieniać tego, co jest napisane w Piśmie Świętym, bo tam jest tak, jak być powinno. A jak zaczniemy tak robić, to na dobre nam nie wyjdzie i to już nie będzie szukanie chwały Pana Boga, tylko chwały własnej. I mówi Pan Jezus, wypełniajcie wszystko dokładnie, tak jak On dał nam przykład, ale też zachęcajcie do tego innych. Uczcie innych, jak wypełniać Boże przykazania. I tutaj pojawia się pytanie, jak to robić? Słyszałem kiedyś takie bardzo fajne zdanie w kościele, że lepiej być traktorem niż profesorem. Co to znaczy? Słowo traktor pochodzi od łacińskiego słowa oznaczającego ciągnąć. Dlatego też po polsku mamy słowo, inne określenie na tą maszynę, ciągnik. Czyli chodzi o to, żeby nie tak jak profesor tylko mówić o czymś i nauczać, tylko żeby tak jak traktor pociągać swoim dobrym przykładem, bo przez przykład najlepiej uczymy. Czyli poprzez po prostu spełnianie dobrych uczynków, dawanie świadectwa naszej wiary, tak prawdziwie na co dzień. Ale też ważna rzecz, żeby móc kogoś przyciągnąć do Pana Boga, to my sami musimy być blisko Niego. Prosta rzecz, ale wydaje mi się, że o tych prostych rzeczach najłatwiej zapomnieć i dlatego trzeba je często powtarzać. A żeby być blisko Pana Boga, musimy się modlić, czytać Pismo Święte, uczestniczyć we mszy świętej, chodzić do spowiedzi. Bo sami z siebie, własnymi siłami nie damy rady. Potrzebujemy do tego pomocy Pana Boga. A zadaniem na dziś niech będzie to, żebyśmy zastanowili się, w jaki sposób na co dzień możemy przyciągać kogoś do Pana Boga. W jaki sposób możemy świadczyć o naszej wierze. Powodzenia. Z Bogiem.